Witamy serdecznie. Dziś mamy dwudziesty trzeci dzień listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dobra nowina na dziś.
No taka, że świadkowie byli, uciekli, bo Urszulka sama szła i to było dziesięć sekund, nawet nie byli chyba. Ale Chrystus mi objawił, co oni zrobili w Srebrzance, zobaczcie. To jest od świadków Jehowy. Mają Pana Jehowę, czyli Pan to jest od podatków cesarz. Dzisiaj obecny płacimy podatki, trzeba płacić. Jehowa to jest firma, nazwa firmy amerykańskiej, Mateusz siedem piętnaście, fałszywych proroków, dlatego nie, nie mając ducha Chrystusowego uciekają. I, i teraz duch mi wskazuje, że jak pytam ich, jakie prześladowania mają dla Chrystusa, i dzisiaj tak zajrzałem, drugi Tymoteusza trzy dwanaście, tu jest napisane, zobaczcie.
Mhm.
W rzeczywistości wszyscy, którzy pragną z oddaniem służyć Bogu, nie pisali Jehowie, ale tego Boga tu wpisali, a tego Boga nie ma w Biblii Warszawskiej. Zaraz sprawdzimy. Służyć Bogu i żyć, yy, żyć w jedności z Chrystusem, Jezusem, yy, będą prześladowani. Czyli wiadomo, że Chrystus y, tworzy tego ducha, co Adam stracił. Tutaj nowym stworzeniem jesteśmy w Chrystusie i ta wolność litera prawa zabija, czyli Biblia ich zabija, bo Biblia papier ich uśmierca. Oni wpisują, co mają robić i, i tak dalej. Tak nie robią, bo tutaj też tej prawdy nie wymazali.
Ksiądz.
No witaj, bracie.
Ja zaraz do szkoły idę.
Minutkę chociaż.
Ale zawsze do szkoły o tej porze chodzę.
Taka mała wiara twoja. No. Czyli tak, tu mamy, że tu jest w jedności, ale tu zobaczcie jeszcze, to jest ważny werset. I, i już od niemowląt znasz Słowo Boże, Pisma Święte, tak, które mogą cię uczynić mądrym w rezultacie dzięki wierze, nie religii Świadków Jehowy, w Chrystusa, nie w Jehowę, Jezusa możesz zostać wybawiony. Nie ma w Jehowie, tylko w Jezusie jest wybawienie. I całe Pismo jest natchnione, no całe. Jak nie sfałszowali, to by było, nie? I zobaczcie, tutaj jest Biblia, e, Biblia Warszawska. Porównujemy Tymote, Tymoteusza drugi, list do Tymoteusza trzy dwanaście. I tu jest napisane bez Boga. Oni pisali dwóch, bo Bóg i Jezus to dwójca już robią, bo oni muszą mieć dwóch. Tak Matki Boskiej, Piekarska, Fatimska, Jasnogórska, a żadna nie urodziła Jezusa, bo Bóg urodziła Syna Maria, Bogorodzica, nie Matka. Tutaj e, Tymoteusza e, trzy dwanaście. Tak, e, tak jest. Wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie, nie ma Boga. Pobożnie w Chrystusie Jezusie prześladowania będą. Czyli zobaczcie, to jest Biblia Warszawska, a to jest od nich przekład.
Tylko dwa przykłady możecie sprawdzać, żeby dojść do, jak oszukują. Bo wszyscy kłamią, ale świadkowie to są mistrzami w tym kłamaniu. I tutaj macie ten sam werset. W rzeczywistości wszyscy, którzy pragną z oddaniem służyć Bogu. A tu nie ma tego słowa służyć Bogu. Przecież tym Bogiem jest Chrystus. I oni boskość ukradli Chrystusowi, pisali tego Boga, rzekomo Jehowa i, i Chrystusa tam dali. A tu chodzi o jednego. O Chrystusa jest użyte słowo Chrystus, prześladowania, Chrystus Jezus. Nie tak się nauczyliśmy Chrystusa. Oni się uczą Jehowy i oni całkiem Chrystusa wyrzucili ze Słowa Bożego, podeptali Jego po prostu boskość, ojcostwo, nauczycielstwo. Za to, kto by podeptał Syna Bożego, tak w pierwszym wieku faryzeusze, Hebrajczyków dziesięć dwadzieścia dziewięć, i oni na podstawie dwóch, zeznania dwóch albo trzech świadków, kara, tak, a tutaj my jesteśmy trzema świadkami, ja, Bogdan Urszulka z Holandii, i świadkowie odbierają Chrystusowi ojcostwo, boskość, nauczycielstwo, wszystkie tytuły, tylko anioła se z niego zrobią, jakąś tam rolę, symbolikę z niego robią i niższą jego osobę, która i w Chrystusie jest tylko zbawienie. Darmo z łaski przez dobre uczynki, miłuj bliźniego Bóg ciebie. Najbardziej na świecie kochamy świadków Jehowy, Jakuba piąty rozdział dziewiętnaście dwadzieścia, bo oni są na szerokiej drodze, a my na wąskiej, a wąską drogą jest Chrystus, którego wam głosimy. Efezjan cztery dwadzieścia do dwadzieścia cztery, Efezjan pięć czternaście. Przebudź się, który śpisz, bo są martwi ludzie, śpią czy zakłamani są w duchowej śmierci kłamstwa. Obudź się, zaśnie ci Chrystus. Chrystus nie Jehowa. I Chrystus ma prawo, Galacjan sześć dwa, prawo Chrystusowe. Jedni drugim brzemiona noście, rozwiązujcie problemy, a tak wypełnicie prawo Chrystusa. Czyli świadkowie Jehowy mają problem, a my z miłości Chrystusowej miłości Jana trzynasty rozdział trzydzieści cztery trzydzieści pięć, jako Jego uczniowie chcemy im rozwiązać problem. Przychodzimy z ich Biblią i mamy natchnione listy, tak samo jak apostoł Paweł pisał listy natchnione, siedział w więzieniu dla, za Chrystusa prawdę, był prześladowany. A oni pytają świadków Jehowy, jakie mają prześladowania? Żadnych, żadnych prześladowań. Z Rosji uciekli do Polski, a tam rozbijają rodziny. Putin im zakazał, świadkom Jehowy sali zabrał. I teraz y, ogień y, Młot i sierp, czyli żniwo się dokonało z, z Rosji. Idzie to, idzie ta próba Armagedon. Jehowa wszystkich unicestwi, jak nie przyjdą do Chrystusa, bo Chrystus nikogo nie unicestwił, daje nam pracę Pieśń Syjonu siódmego anioła, bo szósty anioł Russell, badacze Biblii założył, Luter był piąty, a siódmy Henryk Szymczak napisał Pieśń Syjonu, pieczątki zrobił pod natchnieniem, jedna wiara, Efezjan cztery pięć, reguły Chrystusa, chrystianie, nie chrześcijanie. No i sądy się obia- o, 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 teraz są sądy dla nas. Pierwszy Piotra cztery siedemnaście, sąd się zaczyna od mojej rodziny, moją rodzinę system świadków Jehowy rozbił. Ja ich kocham miłością Chrystusa, bo Chrystus też nasz grzeszników ukochał, przyszedł, oddał życie, cierpiał za głupoty ludzkie, faryzejską obłudę, cwaniactwo, pychę, egoizm, odrzucanie. Odrzucanie boli bardzo mocno. Jak ktoś się zakocha i dostanie kosza, to wie, jak to boli. Przechodzimy tą wojnę w duchu i prawdzie w Chrystusie, który jesteśmy prześladowani. Drugi Tymoteusza trzy dwanaście. Także kto ma prześladowania dla Chrystusa, to chwała jest i będzie nagroda. Błogosławimy was, żyjcie w raju na ziemi, objawienie pięć dziesięć, objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset. Głosimy pierwsze zmartwychwstanie, wskrzeszamy świadków Jehowy, Mateusz dziesięć osiem. Do pracy, rodacy, Iskra Prawdy z Polski. Czyli jeszcze raz, Chrystus, jego brzemię jest lekkie, przyjemne, nie jest uciążliwe. Jeden, e, Mateusza jedenaście, dwadzieścia pięć do trzydziestu. Wychwalam Cię, Ojcze, Chrystusie Królu Emanuelu, który jesteś w niebie Królem, Ojcem, Nauczycielem, Zbawicielem. Zakryłeś te rzeczy przed świadkami Jehowy, adwentystami, baptystami, zielonoświątkowymi, wolnochrześcijanie. Wszystkie te katolickie religie, wszystko to jest na jedno kopyto. Wszyscy zdradzili, zaparli się Chrystusa. Dobra, zaparliście się, ale możecie się nawrócić. Łukasza piętnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa. Jako syny marnotrawne możecie przyjść do Chrystusa, objawienie dwadzieścia dwa, siedemnaście. Bo Jehowa czeka, żeby was unicestwić. To jest szatanowskie imię, Jehowa. Szatan ma dużo imion, tak Matkę Boską ma dużo imion. Ale Chrystus Emanuel jest jeden. Efezjan cztery, dwadzieścia, brat. No witaj, bracie, bracie, bracie. Brat katolik. Też nie przyjdzie. To co? Aha. To co, jeszcze nagrywasz? Dobra, to wgraj tu jeszcze. My mamy taki kanał łączności. Kanał łączności jest prosty. Nad każdym mężczyzną jest Chrystus. A u katolików mają papież, arcybiskup, kardynał, biskup, dziekan, wikary, diakon, kleryk. Kleryk przyleciał, ksiądz nie zatrzymał się.
I pierwszy Koryntian jedenaście od jeden do trzech. Każdym mężczyzną jest Chrystus. Jana Ewangelia czternaście, siedemnaście do dwudziestu. Nie jesteśmy sierpami, nas Duch Prawdy Chrystusowej prowadzi, a Duch Święty jak anioł światłości oszukuje. Swoich poddanych za kasę i morduje. Na końcu duszpasterz, czyli dusz z ostatniego pieniądza. Duch Prawdy, którego nie chce świat przyjąć, bo wszystkie religie są w świecie. Ale my nie jesteśmy z tego świata, bo jesteśmy aniołami. I anioł rodzi anioła w słowie prawdy. Jakuba jeden osiemnaście. Gdy zechciał, zrodził nas prawdy. Chrystus jest Ojcem prawdy. Jana osiem trzydzieści dwa, Jana sześć trzydzieści, sześćdziesiąt trzy, Jana czwarty rozdział czternaście do dwudziestu czterech. Błogosławimy.
Błogosławimy.